I cyk, wjeżdżamy sobie do góry. O, cześć, siemanko, witajcie, jestem Hubert z kanału hajbert Team i witam was w kolejnym odcinku z naszej głównej serii na kanale, czyli realne e, gospodarstwo. E, jak widzicie, na samym początku e, wjeżdżamy sobie na skup. Dobra, nieważne, co tam z tyłu się stało. E, wjeżdżamy sobie na skup, ponieważ sprzedałem pierwszą... <clears throat> Sorry, za mój głos. E, sprzedałem pierwszą, pierwszy zestaw zboża, teraz jadę z drugim. E, sześćdziesiąt dziewięć tysięcy na koncie. Dało nam dwadzieścia trzy tysiące od ostatniego odcinka, bo w poprzednim odcinku było czterdzieści sześć. G, I... Dobra. Zgaszę. Dobra, leci nam hajs. Jesteśmy sobie fędziorem. Odpalimy sobie go. Niech się już grzeje do nowego nabytku. Bo dzisiaj nowy nabytek. O, dwadzieścia trzy tysiące. Jakby co, to sprzedałem po tysiąc sto par z groszami, coś tam, ale dobra. Kupujemy sobie przyczepkę samozbierającą, także już jest nasza. O, i czterdzieści sześć tysięcy na naszym koncie, także możemy sobie kupić oczywiście drugą. <laughs> Ale no, chyba nam jest niepotrzebna. W ogóle jak z, z sianem? Jak tu, co tu jest w ogóle? sto dwadzieścia sześć i rośnie. U, no, zarobimy sobie troszeczkę w tym odcinku. Hmm. Także nowy nabytek. Ogólnie jak teraz to oglądacie, ja już yy, mam podkładkę chłodzącą pod laptopa, z której nie będzie odcinek, yy, ale niestety, żeby nagrywać, muszę już ściągnąć, bo yy, jest po prostu laptop mi za wysoko. Ale po zagraniu odcinkami, wiadomo, laptop się zawsze grzeje, yy, to jak znalazł, że tak powiem. Jak widzicie, ta przyczepa wymaga dziewięćdziesiąt pięć koni, yy, także no nie wiem, na, taką, na taką zbierają, samozbierającą to w sumie trochę mało, ale fajnie wygląda do fędziora, do John Deere'a sprawdzałem, nie, nie wygląda aż tak fajnie. Yy, jak widzicie, kombajnik już stoi sobie. Yy, dobra. Yy, obniżamy i ile to nam będzie jechało? piętnaście. piętnaście spoko, dobra. czternaście, piętnaście, także nawet szybko. O kurde, ten, to dobra, to sobie poza odcinkiem. Albo w sumie teraz na odcinku możemy sobie tylko... Aha, dobra, tu nas prowadzi, to jedziemy tak, żeby oczywiście wszystko zebrać, bo w tym sezonie zamierzamy robić interes na czym tylko się da.
Mam nadzieję, że do kolejnego sezonu, jak w kolejnym sezonie sprzedamy słomę, to nam się zwróci, wiadomo. Bo w kolejnym sezonie będziemy mieli owies, także chyba owies będziemy mieli, nie, nie wiem. I jęczmień. Na, na pewno na drugi sezon jęczmień, a czy owies to nie wiem. Jeszcze się zobaczy. No zamiast owsa wiadomo, rzepak jest bardziej. O kurde, już dziesięć ton, ale w sumie to wiadomo, to jest słoma, nie? Yy, także praktycznie yy, nie ma się co dziwić. Dobra, ten duży podnosimy sobie i opuszczamy. Yy. Także takie zbieranie słomy. No na pewno nam się przyda, bo jak będziemy mieli krowy, to wiadomo, do kiszonki, do wszystkiego to na pewno się przyda i na pewno się zwróci. Bo już później nie będziemy musieli kupować oczywiście. Ale jak jest taki, mm, jest taka możliwość, że sprzedawać słomę, to czemu nie? Zawsze jakieś rozmaicenie na tej serii. Mm. Aha, dobra, teraz jedziemy dwadzieścia. Myślałam, że już już do końca napełniona. Hm. Tu jest chyba dwadzieścia ton ma? Nie wiem, nie patrzyłem ogólnie, ale coś chyba dwadzieścia będzie miała. Tak mi się wydaje. Dobra, pojedziemy sobie tym poprzeczniakiem. Tu praktycznie nic nie ma do zbierania, ale yy, sobie zbierzemy te takie kubki, bo to później będzie źle talerzowało się. Yy, tutaj nie. Yy. Dobra, pierwsze sobie zbierzemy, myślę, poprzeczniaki. O kurde, osiemdziesiąt siedem procent i dwadzieścia ton ponad, czyli ma dwadzieścia pięć około, nie wiem. Yy, nie jestem dobry w liczeniu. <laughs> Yy, jakby co. dwadzieścia trzy tony, tak. dwadzieścia trzy, no. Dobra, jedziemy, jedziemy sobie. Jest cena... Cena rośnie, no ale musimy jechać, no bo gdzie to wywalimy? Nie, nie jestem chyba dobrym kierowcą, jeżdżę po lewej stronie ogólnie. Dobra. Ogólnie te auta powinny być przyszybszone. <gasps> Mordy, widzieliście to? Jo, nie wiedziałem, że to jest zakręt. Dobra. Prawy kierunek. Ja zapomniałem, że to jest zakręt. Auto wjechało w samozbierającą się w traktor, ja pierdzielę.
Yy, dobra, gdzie się sprzedaje? Tu jest handel zwierząt. A sprzedaje się tu? Tak? Nie. Nie wiem, mordy. Gdzie się sprzedaje? Aha, dobra. E, niewidzialny skup. Okej. No bo praktycznie patrzcie, mordy, nic tu nie widać, jakby żeby jakieś strzałki były albo coś. E, nie wiem. O, i trzy tysiące prawie. I teraz tak, czy ona spada? Nie, nie spada, dalej loś, rośnie. Kurde, będzie wypadek? Nie, nie będzie. Albo będzie. O, mordy. Kurde. Tymi autami to tu jest przerąbane. E, damy sobie w sumie e, czas na e, czas na piętnaście. E, będzie nam szybciej rosła cena. Ale w sumie tak fajnie, że przejść sobie traktorem auto. Mm, że tak powiem. Raczej e, auta wyprzedają traktory, a tu jest trochę inaczej. <laughs> Że tak powiem. Mm, także. Mm, dobra. Dobra, wjeżdżamy sobie. E, wszystko włączone, opuszczone. Dobra, zbiera nam. <laughs> Tam małe mijaki zostawiłem, dobra. Mm, nieważne. Mm, ogólnie to tu nie wykręciłem, bo za szybko się rozpędziłem. E, ogólnie przepraszam was za mój głos, bo w poprzednim odcinku z tej serii też miałem taki głos, mam chrypę. Mm. <coughs> Skończyłem sobie kosić to pole. No fajnie oddała ta pszenica, później tam było chyba osiemnaście ton. Chyba. Yy, ale jeszcze coś tam były jakieś resztki w silosie. Czekajcie mordy, bo tu jest tu jest tak, że tu zawsze auta jeżdżą bardzo często. To każdy do miasta się spieszy, czy gdzieś tam, yy, wiadomo. Yy, czy na randkę, bo jak coś się nagrywam, są ogólnie walentynki. Yy, także no.
Dobra, pozbieramy sobie tą prawą stronę. O, tu stawałem gdzieś kombajnem chyba, że tam się taka zrobiła. Dobra, nieważne. E, tu sobie weźmiemy <coughs> sorry. E, tą prawą stronę chyba. No, prawą raczej sobie weźmiemy stronę, e, żeby to zrobić. Teraz w sumie już teraz już lewą, bo ja się obróciłem. Mm. Kurde, w dziesięć minut odcinka. Mm, bardzo szybko lecę te odcinki. Mm, dobra. Tu jest tylko tyle, tak? Tak. Mm, tak mniej więcej to wygląda. Ryszard. Mm, dobra. Mm, trochę to nierówno, ale i tak według mnie to jakoś te... Mm, Boże, jak to... Nie wiem, stosy, Boże, nie, nie stosy, nie wiem. Mm, nieważne. Paski siana, że tak powiedzmy. Mm, o, pokosy? Nie, dobra. Yy, nieważne, paski siana yy, nawet mi tak równo wyszły. Stawa, yy, starałem się stawać yy, zawsze na samym końcu, żeby mi to tak nie wyszło, żeby wiadomo nie marnować. Yy, tego, dobra, jeszcze sobie tutaj przejedziemy. <coughs> Sorry. Mm. Także ogólnie troszkę się pozmieniało już w pokoju od ostatniego odcinka, jak pokazywałem pokój, bo jedna taka malutka pufa doszła, bo byłem tak sobie w sklepie i pomyślałem, a w sumie co mi szkodzi, kupię sobie taką jedną malutką pufę. Aha, dobra, już mam puste. Boże, puste. Przejdziemy sobie po sąsiedzie. Jak widzicie, już mamy pełne. Także jedziemy sobie. Ogólnie nigdy na tej krzyżówce się nie wyrabiam, także... Um, przepraszam policję, <laughs> jakby co.
No, czekajcie, mordę, ogólnie rośnie, rośnie, już sto osiemnaście chyba, nie wiem, bo mam taką e, rozmazaną tą cenę. Nieważne. O kurde. Nie, nie będzie. Dobra, tu sobie wjeżdżamy na niewidzialny skup. Kurde, ale lipa. Dobra, sobie cofniemy. Nie no, jakoś to idzie, panie. Kurde, dwa tysiące siedemset? Co, ta cena spada? Nie. Mordy. dwa tysiące dziewięćset chyba szybciej było, nie? No tak, dwa tysiące dziewięćset. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, yy, czy było. Ja sobie też oglądam odcinek, bo jestem ciekawy. Chyba dwa tysiące dziewięćset szybciej było. Hmm. Ale tu pokazuje, że cena wzrasta, czyli powinno być już praktycznie, no trzy chyba. Albo niecałe trzy. Spadło? Nie wiem. Albo może było dwa tysiące siedemset, tylko zapomniałem po prostu. Ale co, mordy, będziemy sobie kończyć ten odcinek. Ja wracam zbierać dalej. W, w kolej, na kolejny odcinek zapraszam Was do subskrybowania kanału, bo już jest nas czterdzieści cztery, czterdzieści cztery. Yy, także no co. Yy, ja sobie będę zbierał yy, tutaj dalej. No i co? Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.